No tak. Pomyślicie sobie, znowu tutaj? Hmm. No tak, bo chciałbym wam coś pokazać. Chciałbym was poinformować, że ja potrafię nagrywać, tylko jakby to wam powiedzieć. Zaraz wam powiem, tylko chciałbym coś zobaczyć, czy się wszystko dobrze nagrywa, więc zaraz do was wracam. Dobrze, wszystko się ładnie, pięknie nagrywa, już znowu przy was jestem. I o co chodzi? Filmik ten jest po to, że chciałbym was poinformować, że nie jestem jakąś lamą, tylko te filmy jakieś mają słabszą jakość, takie coś i właśnie was za to przepraszam. Mówię ciszej. Mówię czasem takie i takie tam. Spróbuję, żeby tego już nie było. I żeby raz było bardzo cicho, głośno, a raz bardzo cicho. To też tego już nie powinno być. To znaczy mam taką nadzieję, czy tak będzie, to, to zobaczymy jeszcze. I oczywiście lepsza jakość filmów również będzie. No tylko nie wiem, zły program, nie wiem, Camtasia Studio jest za słaba na to, Camtasia. Nie wiem, możecie mi podsunąć jakiś pomysł. Dwa filmy dzisiaj wstawione, prawdopodobnie ten teraz też zostanie również wstawiony. No i tak. Nie wiem, no na tym kanale znajdziecie dużo ciekawych rzeczy, no o piłce nożnej ciekawostki, o włoskim klubie A C Milan, o grach oczywiście. Mm, muzyki nie będzie, bo przez to dostałem bana na tamtym koncie, na również polski fanklub A C Milan T V, to znaczy bana. Nie bana, tylko mm, takie zablokowanie konta, bo na przykład filmów nie mogłem wstawiać dłuższych niż piętnaście minut. No i co tam jeszcze? I inne takie, taki kanał się stał jakby taki skurczony. Mniej możliwości w ogóle. To mnie bardzo ograniczało, więc postanowiłem zrobić nowy kanał. No co jeszcze? Zjawiska paranormalne, jakieś duchy, U F O, takie coś. I tak, yy, o zwierzętach tam nie wiem czy napisałem. Może jakieś głupie, śmieszne zwierzęta, coś wstawię, jakieś filmiki. Może, może. I tak, yy, co jeszcze na przykład? No mo-, mam na takim pomyśle, ale nie wiem, jak już chyba dojdzie kamerka, ale to jeszcze trochę, że będziecie wpisać w komentarzach jakieś m-, dla mnie wyzwania i ja będę je podejmował. I, i zauważyłem już to u kogoś, <laughs> a więc jestem papuga i ja to również wezmę na swój kanał, no bo w końcu dostałem za to bana. No bana takiego w cudzysłowie, ale byleby te wyzwania nie były zboczone.
które narażałyby moje życie oraz y, przyszłe życie, życie takie, że mogę umrzeć, albo to, że mogę sobie zmarnować życie tym. No i tak, i to chyba by było na tyle. I nie bój się dać suba, co nie gryzie. Klikniesz, nic ci się nie stanie, nic nie wyskoczy strasznego, ani nic. Nie wyłączy się prąd, nie wybuchnie trzecia wojna światowa. Nie, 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 to nie ze mną. Nie wybuchnie u ciebie dom, butelka, butelka, kuchenka gazowa i takie tam. Daj lajka, to też nie gryzie. Łapka w dół gryzie, zobaczysz. Ugryzie cię, naprawdę. Komentarz miły też jest widziany mile. I co? No co, no, no, no Gimbus niby nagrywa, nie? piętnaście lat to Gimbus, niby. No ale ja to chcę robić, lubię to robić. Będę się starać, by było to lepsze. To są początki. Początki zawsze bywają trudne, chociaż już stary kanał miałem, więc powinienem być zawodowcem, ale nie nagrywałem, tylko ściągałem większość filmów. I to nie na takie, no... Teraz wchodzę na nowy poziom. Mam nadzieję, że to udźwignę. Mam nadzieję, że będziecie mnie w tym wspierać. Wspierać komentarzami, lajkami, subami. Albo chociaż komentarze, które nie będą typu Gimbusowskiego właśnie, czy Nubskiego, że ale frajer, tam brzydkie słowa z YouTube wypieprzaj i takie tam. Tylko po prostu, wiesz co, to popraw, tamto popraw i będzie okej. I dam ci suba na motywację, albo lajka chociaż. Mam nadzieję, że tacy ludzie są sami na YouTube, chociaż wątpię w to. Na pewno się znajdą jacyś, ale mam nadzieję, że chociaż tak do was dotrę. Więc ten film jest taki informacyjny filmik. Filmy jak będą się stawiać, no to zależy, bo ja chciałbym się dostać do dobrej szkoły. Więc tak często filmów nie będzie. No, nie są czasy wolne, no. Przerwy listopadowe, Dzień Nauczyciela, Boże Narodzenie, ferie, Wielkanoc, przerwa majowa i oczywiście wakacje i kilka dni przed wakacjami również już jest light. No i tak, no. No będę mieć kiedyś więcej czasu, będę, będę, no a w końcu przecież w tym roku piszę egzamin gimnazjalny, no to po nim będzie troszkę mniej już tej nauki. Mam nadzieję, że wtedy będzie więcej filmów. Teraz na razie troszkę mniej może w tygodniu się pojawią, a tak to to i wyłącznie w weekend. Mam nadzieję, że ten film już był dobrze jakościowo, że nie będzie żadnych minusów pod tym filmem. I na razie, tak, na razie. Trzymajcie się, do następnego.